Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Kolejna recenzja piwa marki Cechowe, które pojawiło się jakiś czas temu w marketach sieci Biedronka. Tym razem jest to Cechowe pszeniczne po staucie, który okazał się aromatyzowanym ciemnym lagerem. Tym razem wszystko na to wskazuje, klasyczny górnofermentacyjny Hefeweizen. Przekonamy się, czy jest to przynajmniej przyzwoity Hefeweizen. Piwo zostało wyprodukowane przez Van Pura dla Biedronki. Ma pięć przecinek siedem procent alkoholu, czyli taką samą zawartość alkoholu, jaką ma Łomża pszeniczna. Wiele wskazuje na to, że właśnie w browarze Łomża to piwo zostało wyprodukowane. Czy jest to klon Łomży pszenicznej? Tego do końca nie wiem. Alkohol by wskazywał na to, że tak, ale co ciekawe, jakiś czas temu również w marketach Auchan pojawiła się inna marka wampurowska, Edelmeister, piwo Edelmeister Weissbier bodajże. I to też jest piwo pszeniczne, też ma pięć przecinek siedem procent alkoholu. Nie pamiętam już jak z ekstraktem. Tutaj jest jedenaście przecinek osiem procent ekstraktu. Jest możliwe, że to wszystko są, że to wszystko jest to samo piwo. Nie jest to pewne, ale jest to możliwe. W każdym razie w Van Purze, prawdopodobnie w Łomży to uwarzono przez Van Pura w Łomży. Piwo jasne pszeniczne, pasteryzowane, ekstrakt, tak jak mówiłem, jedenaście przecinek osiem procent, alkohol pięć przecinek siedem procent, składniki: woda, słód pszeniczny, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Na etykiecie mamy tylko napisane, że wyprodukowano przez Van Pur. Naturalne zmętnienie piwa oraz osad na dnie są wynikiem obecności drożdży. Data przydatności do spożycia drugiego września dwa tysiące piętnastego roku. Piwo kosztowało podobnie jak stout, jak cechowe stout dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Przyjrzyjcie się etykiecie. Etykieta bardzo podobna do etykiety, już znanej etykiety stoutu. Chyba troszkę jest jaśniejsza, taka, taka żółto-pomarańczowa bardziej, ale generalnie o, krawatka. Generalnie tutaj to wygląda wszystko bardzo podobnie. Tak to się prezentuje, jeśli chodzi o opakowanie kapsel Goły Złoty. Zatem otwieramy. No i zobaczymy, co tutaj nam Van Pur za Weizena przygotował.
Pierwsze wrażenie e, aromatu z butelki całkiem dobre. Czuć banana. Goździka też. Tak, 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 dość słodko, słodko bananowo, troszeczkę aptecznie, ale mi akurat w Weizenach ten apteczny, apteczny aromat nie przeszkadza. Niektórym przeszkadza. Nie no, pachnie naprawdę klasycznie. Pachnie klasycznie, więc z pewną dozą zaciekawienia przelewam do szkła. Pieni się dość, dość bujnie. Barwa też nie wygląda źle. Zachowuje się to jak na razie jak Hefeweizen rzeczywiście. E, piwo barwy takiej, takiej żółtej, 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 jasno-złocistej, oczywiście wyraźnie zmętnione, wyraźnie tutaj osad się unosi, zawiesina drożdżowa w piwie się unosi, dwutlenek węgla pracuje, jest to dość mocno nagazowane. Piana śnieżno-biała, bardzo ładna, bardzo zwarta, generalnie drobnopęcherzykowa. No jest troszkę tych średnich i większych pęcherzyków, ale piana wygląda bardzo dobrze. Świetna tafla, gładziutka, taka, taka kremowa w wyglądzie. Zobaczcie. No wizualnie naprawdę prezentuje się to jak rasowy Weizen. Nie można się do niczego przyczepić, ani do barwy, ani do piany. Piana bardzo zwarta. Nie wygląda na taką, która by miała szybko opadać. No, jest przyzwoicie. Jak na razie jest naprawdę przyzwoicie. Co tu w aromacie? W sumie bez zmian. Słodkie banany na pierwszym planie. Troszeczkę goździka, przy czym rzeczywiście to jest takie troszeczkę. Bananów zdecydowanie więcej. Jest troszkę tej apteki, o której już wspominałem. Ale jest też nutka taka delikatnie chlebowa, kojarząca się mm, ze świeżym pieczywem. Aczkolwiek bananów jest zdecydowanie tutaj najwięcej. Naprawdę przyjemny wajcenowy aromat. Jak na razie jest naprawdę dobrze, zatem próbujemy. Wasze zdrowie, cechowe pszeniczne, Van Pur dla Biedronki. No, smakuje przyzwoicie.
Intensywne wajcenowe nagazowanie, orzeźwiające, nikła goryczka, praktycznie jej nie ma, prawie, czyli wszystko by się zgadzało. W smaku czuć wyraźnie banany, generalnie jest dość dużo słodyczy, niewiele jest kwaskowatości. Niewiele jest kwaskowatości, generalnie dobrze, bo z reguły ta kwaskowatość to cechuje raczej takie rzeczywiście kiepściejsze wajceny. Tutaj jej zbyt wiele nie mamy. Mamy za to dość dużo bananowej słodyczy. Mamy nutę, e, nutę taką chlebową, e, świeżego pieczywa, e, która też w aromacie troszkę dała znać o sobie. I ona tutaj jest wyczuwalna. Tak naprawdę, no tutaj ciężko, ciężko się do czegoś przyczepić. No nie jest to jakiś Weizen, który by tutaj e, zwalał mm, na kolana. Piwo nie jest bardzo treściwe, ale nie jest też jakoś rażąco wodniste, e, czego się trochę obawiałem. Wydaje mi się, że jest zdecydowanie smaczniejsze niż Łomża pszeniczna. Wprawdzie piłem ją dość dawno, ale pamiętam, że jak ją piłem, to, to mi nie smakowała. Rzadko w sumie udaje mi się trafić na Weizena, który mnie kompletnie rozczarowuje. <clears throat> Natomiast Łomża pszeniczna mnie rozczarowała bardzo. Pamiętam, że była kwaśna, była generalnie nieprzyjemna i chyba była jednym z najsłabszych Weizenów, jakiego piłem, a jestem na to dość wyczulony, ponieważ piwa pszeniczne we wszystkich postaciach lubię, więc utkwiła mi w pamięci źle. Natomiast to piwo naprawdę jest okej, więc albo, albo generalnie to, to, to piwo pszeniczne w Łomży robione się poprawiło, albo rzeczywiście jest to robione jakoś inaczej i niezależnie od, od tej stałej oferty Van Pura, chociaż wydawałoby mi się to dość, dość dziwne. Fajnie gasi pragnienie. Szkoda, że nie pojawiło się latem, bo latem ciężko byłoby tańszą pszenicę znaleźć, chociaż są tańsze pszenice na rynku i one są nawet przyzwoite. W Kauflandzie można dostać Stephansbräu, to jest niemiecki Weizen w puszce, który czasami kosztuje nawet złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest złotówkę tańszy od tego piwa, jest naprawdę, naprawdę fajny. E, zwłaszcza do takiego wypicia, e, bym powiedział, sesyjnego e, w lato na przykład. No jest ten Edelmeister właśnie Weissbier, który się w Auchan pojawił niedawno, on chyba kosztuje gdzieś około dwa sześćdziesiąt.
Ettinger niemiecki czasami w Żabkach się pojawia tam za dwa czterdzieści, więc są piwa pszeniczne na rynku, zdarzają się piwa pszeniczne tańsze od tego, aczkolwiek generalnie jest to jedna z tańszych pszenic i naprawdę nie wypada źle. Jeżeli ktoś ma ochotę na niezobowiązującego, sesyjnego takiego Weizena do wypicia gdzieś w towarzystwie albo po prostu do ugaszenia pragnienia, to myślę, że cechowe pszeniczne jest jak najbardziej dobrą opcją. Nie ma co się zastanawiać nad tym, czy wypada kupować, czy nie wypada to piwo w Biedronce, czy jakiekolwiek inne. Tylko po prostu próbujmy, pijmy to, co nam smakuje i się nie przejmujmy jakimiś tam dziwnymi ideologiami tworzonymi wokół ceny piwa, miejsca pochodzenia piwa, miejsca, w którym się je kupuje. To wszystko naprawdę nie ma większego znaczenia. Liczy się to, aby piwo nam smakowało, a cechowe pszeniczne udowadnia, że naprawdę można w bardzo przyzwoitej cenie, ludzkiej cenie, niskiej dość cenie zrobić sensownego Weizena, więc w sumie, w sumie polecam. To tyle z mojej strony, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie, cześć!